Halo, halo, siemanko, siemanko, jestem na postaci. Muszę przelogować się. Jej, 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 trenuję sobie na noob z postaci, po prostu stoi sobie. Wchodzimy sobie na miejsce z P Z-em, czyli tutaj nas nic nie atakuje. Jesteśmy w strefie ochrony i wychodzimy sobie. Wchodzimy sobie, moją główną postać. To jest bosik, na którego możemy sobie wchodzić na każdym levelu. Możemy na pię-, piątym, dziesiątym, na którym chcemy. No tylko na tych małych levelach trzeba uważać, żeby do ciebie nie podbiegł, podbiegł i ciebie nie zabił. A o jakim bosik mówimy? Zapewne w tytule widzicie. Troll atakuje. On za dwie minuty czterdzieści sekund zacznie atakować. Tylko troll się pojawi dziesięć minut po tym, jak event wystartuje. Czyli za dwie minuty zacznie się, dziesięć minut trzeba zaczekać i później się... Mm, później, później będziemy... m, pojawi się boss. To jest boss trolli. Troll atakuje. Boss trolli nazywa się Król Trolli. Drakk'mar. Zamierza zaatakować miasto i las Jarotorn. Czyli w, żeby tam dojść, las Jarotorn to jest... Mm, cały czas muszę z myszkę wziąć, bo wy chyba tej myszki nie widzicie nawet. Ha. Muszę gdzieś to w ustawieniach ustawić. Teraz nie będę ustawiał. Mm, obraz. Chociaż może obraz, obraz, obraz. Nie, nie ma w obrazach. Dobra, kij. Nie, nie przeglądam, przeglądam dalej. Wchodzimy sobie, płyniemy do Kebelesy, płyniemy do Burgi i jesteśmy w Burgi. Boss trolli respi się tutaj. Tam, gdzie mamy trolla strażnika, biegniemy sobie na spokojnie. Gildia, co tu mamy? Jakie hasło? Słoik, słoik czegoś. Słoik piasku? Chyba tak. Coś w tym stylu. Dobra. I tutaj nam się respi bosik. Za dwie minutki widzimy, że już troszkę osób jest. Tutaj mamy... O. Tutaj mamy dziurę z trollami. Ale to zapewne będziecie widzieć, jak fabułę, fabułę przeglądacie filmiki moje z fabuły, to będziecie i to widzieć. I tutaj mamy trolle. Trolle są wrażliwe na światło, tak samo jak i boss. Czyli trzeba ich bić z energii natury. Weźmiemy sobie, zrobimy sobie kółko tutaj wzdłuż trolli. Zapewne będzie filmik z, z jaskini trolli. Ale Ale, ale, ale jak już czekamy i nic nie robimy, bo evencik będzie startował za dziewiętnaście sekund. Tutaj mamy mm, czasoprzestrzeń chyba. Instancja. Elitarny portal instalac-, instala, insta, <laughs> instancja. Okej. Dobra. I tu mamy zawsze trzy potworki. Widzimy komunikat Burgia i Jaratorn są atakowane. Jaratorn to jest, tu jest Burgia, tu jest Jaratorn. I tu, czyli lasy Jaratorn. To wszystko, to wszystko to są lasy Jaratorn. A tu mamy Burgię. I tutaj w czasie tego eventu, tutaj pełno trolli wyskakuje. I co kilka minut, czy tam co pięć minut, respi się kolejna fala. I z każdą falą coraz więcej tych potworów. I jak już jest fala z bossem, to już wtedy jest bardzo dużo tych potworów, cała mapa potworów. I później z każdą falą, już nawet po bossie, będzie ich coraz więcej. Dobra. Tylko tutaj mamy w instancję sobie wzięliśmy. Tutaj zawsze mamy trzy potworki. Wchodzimy sobie. Zabijamy je. Mogłem, mógłbym sobie dodać bonusika. I tak. I widzimy, trzy drzewa wypadły z troli. Wypadają. Drzewo Jaratorn warte tysiąc sto pięćdziesiąt złota. One wypadają bardzo z dużej liczby potworów. Do niczego to nie jest w zasadzie. Tam do jakiejś misji początkowej jest, żeby zebrać troszkę tych drzewien, drewienek. Ale jak widzicie, kilka potworów zabiłem, już mam siedem sztuk. Tutaj wszystko jest wybite. Trolle. Mo-, możemy sobie zrobić rundkę. Bucików nawet nie zakładam, bo no tu wszystko pada prawie na raz. Może na dwa. Ale jak widzicie, od wróżki mam jeszcze bonus dla mojego zwierzaka. Z-, bonus zwierzaka, który daje mi regenerację many. I odnowił się kolejny bonus, ma przez trzydzieści sekund kolejną regenerację many. I sobie tu bijemy w oczekiwaniu na bossa. Ciekawe, z-, zobaczymy. Tutaj widzicie, widzieliście, tutaj ktoś tam expi sobie. A ja tylko tak wybiję to i w-, wychodzę. Bo troll atakuje. siedem minut. No. Będę musiał sobie trochę jeszcze pochodzić. Porobić coś tam rzeczy.
W oczekiwaniu. I zobaczymy, ile nam tu wypadnie tych drewionek. Jesteśmy tu chwilkę. A jak widzicie, z co drugiego, co trzeciego wypadają to drzewo warte tysiąc złota. To jak w zasadzie komuś się nudzi. To jeszcze czasem wypadnie jakiś rzadki przedmiot, chociaż nie wiem, czy w nich, z nich w ogóle wypada jakiś rzadki przedmiot. <laughs> Drze- ile tych drewion wypada? Zrobimy sobie rundkę. Później wam... Ym, wiem, wiem, że zapewne nie będzie wam się chciało tego oglądać. dwadzieścia dwa drewna. Czyli około trzydzieści k. Do przodu. W oczekiwaniu na bosika. No, zawsze coś. <laughs> Pełno tego leci. A ja wam napiszę w opisie, w której minucie był boss. W której minucie filmiku był boss. To, to nie będziecie musieli tego oglądać. A tutaj po prostu zabijam czas. Ale tak jak już mówiłem, boss się respi w dziesięć minut po starcie, czyli jak mamy teraz mm, godzinę, godzi-, jak była godzina, to się zaraz rozpoczął event. dziesięć minut do bossa, czyli za sześć minut powinien być. Poczekamy to sześć minut. Tutaj pobijemy sobie. Nie chcę mi się już gasić, ucinać. Wszystko będzie w jednym kawałku. Dodam, aby później jakąś piosenkę i tyle. Jakieś to początkowe misje. To chcę... Nie, nie chce mi się bawić, bo tu zapewne du-, dużo osób nie będzie oglądało tych filmików. Bo są takie ma misje początkowe. A, to boss. To lu-, ludzie mogą zajrzeć na bossa. Tylko myślałem cały czas o trollach. Że nikt nie będzie ich trolli jak chciał oglądać. Kto, komu by się chciało trolle oglądać? Tu jest misja jakaś. Ale, ale, ale to będzie w fabule już zrobiona, bo to jest jakaś misja z fabuły. Po prostu trzeba tu przyjść, zebrać jakąś rzecz z tej skrzyni i wyjść. A, no... A bosika to wam dam godzinę, w której był. W której, w której minucie jest, jak nie będzie wam się chciało przewijać. To zobaczycie, czy mi coś wypadło, czy nie. A raczej nie, bo już go biję z, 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 z dużo, za dużo razy. Tyle tego bossa biję. Codziennie, od kiedy gram tutaj. No, tam na... Nie wiem na którym levelu, na sześćdziesiątym zacząłem. Mam dwieście trzydziesty, trzysta, trzysta dwudziesty. No trochę czasu minęło.
Tyle czasu bić tego bossa i nic nie wypadło. Chociaż ja biję prawie wszystkie bossy codziennie. Staram się. Jak najwięcej. Czasem, e, czasem jakiegoś nie ubiję, ale to dlatego, że mi się nie chce już po prostu. Jakiś jestem znudzony trochę tą grą, to chęci brakuje. Ale jak później przychodzi chęć, przychodzi energia, to się wchodzi i sobie robię jakiś tam maratonik jakiś dłuższy z tymi bossami. Okej, i gdzie teraz? Tutaj mamy te trolle. Tutaj chyba wybite widać. Tu, a, instancja. Instancja? Niebieska. Instancja, no. Czyli instancja to jest takie coś. A, ale to będę zapewne wam mówił w jakimś kolejnym filmiku. Tylko żebyście wiedzieli tak po prostu ogólnikowo, bo mam, bo jest jeden trik, trik z instancją, że no, dwadzieścia cztery tysiące expa za złotego. Zawsze to coś. Kaska wpada. Bonusiki do ataku. Tutaj sobie jeszcze wybiję, bo tu jest jeszcze duży resp. Mm, instancja to jest takie coś, że gdzie tylko wy możecie wchodzić. Nawet jak ktoś wejdzie do instancji, to on jest w innej czasoprzestrzeni. I nie, go nie widzicie i wy nie przeszkadzacie sobie w expie. To jest przyjemna rzecz, jaką tutaj dodali. Tak samo jak... Mm, nie, nie wiem, w jaką, jaką grze takie jest. Takie coś w tym stylu to było w takiej grze. <clears throat> Nie pamiętam już nazwy. Tyle tych gier grałem. Już nawet nie pamiętam. Tyle, tyle tych gier. Troll atakuje za dwie minutki. Ale była ta właśnie taka mapa z instancjami, gdzie tam mogłeś sobie wchodzić w dwie, trzy osoby i, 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 i tylko wy jesteście. Nikt wam nie może przyjść, nikt wam nie może przeszkadzać. Przyjemna rzecz, która jest dodana tutaj. Na przykład jest taka, takie ekspowisko na wyższych poziomach, na, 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 na żywiołakach, na elfach. To tam jest właśnie, jest taka, takie sama czasoprzestrzeń. Tam jest taka wielka, wielka ta czas, czas, czasoprzestrzeń, gdzie po cztery sześć potworów w jednym pokoiku jest, które dają po osiem tysięcy expa. To sobie stoicie tam, nikt wam nie przeszkadza i sobie z nas expicie na spokojnie. A tu jest dużo właśnie wad, dużo plusów, dużo minusów expienia w drużynie. Ile czasu zostało?
Minuta. Wyjdę sobie na górę. Ym, ale to właśnie jakiś filmik nagram, żebyście wiedzieli, czy opłaca wam się expić w drużynie, czy wolelibyście, załóżmy, samemu expić. Ja to expię samemu. Dużo jest plusów expienia w gr-, drużynach, ale, ale ja jakoś lubię samemu. Level wpada, nikt nie przeszkadza. Nie trzeba się na nic zważać uwagi. I tak, jesteśmy tutaj. Tutaj właśnie pojawiają się trolle. Tutaj zazwyczaj trolli nie ma, ale jak widzicie, teraz są, bo event się zaczął. Troll atakuje czterdzieści cztery sekundki. Moglibyśmy już wejść, wyczekać, tylko jest dziesięć sekund. Tutaj na razie nie ma tak dużo potworów, ale później, co do końca eventu, tam co pięć minut się będą respić tutaj hordy tych potworów, nikt tego nie wybija. Ale jak ktoś ma trolle, dobra. Jak komuś się nudzi, to tu i chce sobie zrobić, załóżmy, polowania, to tutaj jest pełno tych trolli. Okej. To co, gdzie tutaj wejść? Jakie tu miejsce byłoby dobre? Na przykład tutaj, bo on się respi akurat w tym miejscu po środku, gdzie jest Dax teraz. I widzimy, pojawił się Dagmar. Nawet go nie widać, to nawet na miniaturkę nie będę mógł go dodać. Lipa. I to by było tyle. trzydzieści osiem tysięcy expa bodajże wpadło. Zobaczcie, widzi-, wy widzicie bardziej na filmiku to. I, i skończyłem polowanie troll. Pojawiają się tutaj magowie. Zrobiłem misję na trolle. Akurat w międzyczasie. Ludzie tu właśnie po bossie, jak wychodzą, to wybijają to wszystko. To tutaj przez, przez chwilę nie będzie, ale jak widzicie, event trwa jeszcze przez czterdzieści dziewięć minut i tutaj hordy tych potworów się respią. Pełno tego tu jest. Ale jak widzicie, nic nie wypadło. Pusto. Zebrałem sobie w międzyczasie troszkę potionów, troszkę kasy i trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt trzy złota. Po tysiąc sto, czyli ponad sto k kasy. W oczekiwaniu na... Przez tam przez dziesięć minut w oczekiwaniu na bosika. sto k na dziesięć minut, czyli jeden K na godzinę. Plus do tego wpadło za trole ileś złota. Polowania. Na tutaj yy, polowanie na trole plus trole, magowie, zawsze to do przodu jest trochę expa, trochę kasy. Nie jest źle. Za chwilkę kolejny poziom. My wracamy na Kebelesę, wracamy na Wyspę Pożegnania i się żegnamy. Boss Boss Drakk'mar ubity. On respi się raz na dzień, raz na dzień, też tak koło dwudziestu do dwudziestu czterech godzin. No i trzeba próbować, bo jak się nie próbowało, to się nigdy nic nie wygra. A tak to jest szansa, że akurat może dzisiaj, może jutro, zawsze to coś może wpaść, zawsze to tam pięćset, tysiąc kakele coinów. Chociaż te bossy eventowe to raczej, mm, no raczej drogie te są rzeczy. To raczej bym patrzył na tysiąc, tysiąc pięćset kakele coinów za jeden itemek. No, co ja będę przedłużał? Elu, elu. Piu.